Cześć kochani, witam się z Wami w kolejnym filmiku. U mnie właśnie nas ma miejsce przerwa na kawę, więc mówię, włączam kamerę i chwilkę do Was pogadam, odezwę się, dlatego że i jutro, i pojutrze będę miała bardzo intensywny dzień, to na pewno nie będę nagrywać, więc mówię, dobra, odzywam się dzisiaj do Was. Patrzycie pewnie na moje włosy i <laughs> no nie wyglądają dobrze, ale chcę sobie, chcę, wiecie co, chcę, żeby mi się zupełnie wypłukała ta płukanka do włosów, zanim cokolwiek innego z włosami zrobię, bo no ta płukanka jak na złość nie chce mi się wypłukać, nie? Ja myślałam, że to będzie taka jednorazowa, no dobra, może po dwóch myciach to wszystko się wymyje, a tu ten kolor taki lekki róż nadal się utrzymuje. I powiem Wam też, że to nie jest tak, że mi się ten kolor nie podoba, bo mi się on całkiem podoba, chociaż chyba ten mocniejszy jednak, jednak był lepszy, nie wiem sama, ale przeszkadza mi to, że ten kolor jest po prostu nierówno położony, nie? Tutaj odrost mi się w ogóle już robi, tutaj też tak widać, że inny kolor tych włosów jest, no nie fajnie. Ale już wiecie co, no muszę jakoś wytrzymać, kurczę, i żeby ten kolor się jednak wypłukał, bo obawiam się, że jeżeli fryzjerka nałoży mi jakiś inny kolor, to że to w ogóle nierównomiernie chyci, a z kolei nie chciałabym się poddawać zabiegowi zdejmowania koloru, dlatego że no ja wiem, że to jest płukanka, nie? Więc to na pewno się wypłucze, tylko że no kwestia tego kiedy. Ale wiecie co, nie mam jakiegoś ciśnienia i parcia, wytrzymam. Włosy myję codziennie, co nie, żeby właśnie tą płukankę wymyć. I słuchajcie, schodzi ten kolor, no bo widzę po wodzie, że po prostu schodzi. No ale musi zejść całkiem, albo tak może zostać tylko troszkę, zanim zdecyduję się na ponowną koloryzację. Głośno chyba jest na filmiku, ale słuchajcie, jest tutaj tak gorąco, ja aż wiatrak odpaliłam. Teraz go wyłączyłam, bo właśnie, żeby dodatkowo nie trzeszczał, ale no, nie jestem w stanie zamknąć drzwi, bo w ogóle chodził mi autoklaw, sterylizowałam narzędzia, więc od tego autoklawu też się zrobiło gorąco i słoneczko też mi tutaj dogrzewa. Także nie zamykam drzwi, bo jest mi bardzo ciepło po prostu. Chciałam Wam powiedzieć, że mm, jutro czeka mnie intensywny dzień i poniekąd za Waszą sprawą <laughs> radziłyście mi, kilka osób mi pisało, żebym założyła sobie profil na Booksy. Zrobiłam to z bardzo dużym wahaniem, bo słyszałam takie opinie na temat tej aplikacji Booksy, że właśnie, że mają miejsce tam takie zachowania, że dziewczyny rejestrują sobie, rejestrują, rezerwują sobie wizyty, a potem nie przychodzą, albo na przykład konkurencja też blokuje terminy, a potem nie przychodzi, a czasem jeszcze umieszcza jakiś negatywny komentarz. Więc ja tak, mówię, tak sceptycznie podchodziłam do tej aplikacji i szczerze mówiąc nie zamierzałam się w sumie tam rejestrować, ale wy mi o tej aplikacji przypomniałyście. Dwie czy trzy osoby mi tam pisały w komentarzach, żebym się zarejestrowała na tej apce. O, sorki, ale tak źle spałam dzisiaj, że <laughs> będę wam tu ziewać. Że zdecydowałam się wczoraj założyć właśnie tą aplikację i słuchajcie, tak dałam ciała zaraz na wstępie. <laughs> Tyle, co się zarejestrowałam na tej aplikacji i tam wiecie, no to chwilę czasu zajmuje, nie? Jakieś tam zdjęcia powrzucać, coś tam opisać. I, a to już była godzina koło trzynastej i ja wiedziałam, że ja mam narzędzia do sterylizacji, ale tak sobie ułożyłam wszystko, że wczoraj sobie te narzędzia wymyłam w myjce ultradźwiękowej i pomyślałam sobie, że o, chcę, żeby one mi przez noc fajnie doschły i dzisiaj sobie je dam do autoklawu. I słuchajcie, a tu dostaję powiadomienie z Booksy, nie, że na trzynastą czterdzieści pięć ktoś przychodzi na paznokcie. A ja po prostu, ups, ja nie mam narzędzi przygotowanych. No, tak dałam ciała na samym wstępie. Ale potem sobie myślę tak, wiecie co, nie mogłam się tak w pierwszej chwili połapać, no bo mm, tak tutaj wiecie, ja tyle co tam aplikację założyłam, tutaj dopiero się loguję, tutaj jakiś tam adres, lokalizację ustawiam. Tu mi przychodzi powiadomienie, że ktoś już się do mnie umawia za niecałą godzinę na paznokcie. I z czego ja w ogóle uznałam w sumie, że mówię, chyba zaszła jakaś pomyłka, coś tam pewnie kliknęło nie tak w tej rejestracji. I, i po prostu no tak, ale na wszelki wypadek, bo wyświetlił mi, wyświetliły mi się dane tej osoby, w sensie numer telefonu, imię, nazwisko. Napisałam do tej dziewczyny, że bardzo ją przepraszam, ale ta wizyta dzisiejsza nie jest możliwa. Ja myślałam, że to jest wszystko, nie? I słuchajcie, coś sobie tutaj robię, nie? A tutaj ta dziewczyna wchodzi. Młoda dziewczyna, bardzo fajna, bardzo miła, sympatyczna. A ja jestem nieprzygotowana. No słuchajcie, sama na siebie jestem o to zła. Bierze się to też, wiecie, z czego? Z tego, że ja mam, cały czas ja mam za mało narzędzi, bo te narzędzia, czyli frezy, cążki, to są naprawdę bardzo drogie rzeczy. Bo ja w frezy inwestuję w te z węglika spiekanego. Nie chcę tych, wiecie, tych tańszych. Czas, niektóre diamentowe też lubię. Ale właśnie te tańsze frezy jakoś ja wolę właśnie te droższe. Cążki do skórek też kosztują siedemdziesiąt, osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt złotych, więc to, no, to są drogie rzeczy. I ja na początek nie chciałam w to inwestować pieniędzy, nie chciałam kupować dużej ilości tych narzędzi, no bo wiecie, no nie byłam pewna, czy mi ten biznes tutaj wypali, nie? Więc na początek sobie wzięłam takie minimum.
I no i stąd to się wzięło, że ja po prostu wczoraj na wizytę tej mojej nowej klientki nie byłam przygotowana. I teraz tak rozmyślam, czy po prostu, czy to już jest ten czas, kiedy powinnam się zaopatrzyć w większą ilość tych narzędzi, tylko to się będzie wiązało znowu z dużym wydatkiem dla mnie, kolejnym. Czy po prostu jeszcze poczekać i zobaczyć, czy mi się to tutaj zacznie kręcić po prostu. Nie wiem, wiecie co, nie wiem, też, też no nie wiem, muszę to sobie jeszcze pomyśleć i zobaczę zresztą, co będzie w następnym tygodniu, za dwa tygodnie. Tak ten tydzień, dwa tygodnie myślę, że jeszcze mogę się wstrzymać z zakupem większej ilości narzędzi. I niestety ta dziewczyna wczoraj nie została jej wykonana usługa przeze mnie. Bardzo źle się z tym czułam, ale mówię, dziewczyna bardzo miła, przesympatyczna. Nie dało rady przełożyć wizyty na dziś czy na jutro, bo ona już dziś rano wjeżdżała na studia gdzieś tam daleko. I zależało jej, żeby zrobić wczoraj te paznokcie. Była gdzieś umówiona na paznokcie, ale stylistka, u której była umówiona, się pochorowała. No i tym sposobem dziewczyna szukała sobie terminu u kogoś innego. No nie wiem, czy się mam spodziewać negatywnego komentarza od razu na wstępie na tym Booksy. Zasłużyłam poniekąd, zasłużyłam i powiem, że nie. No i taka sytuacja. No ale wiecie co, no ten, próbuję się, usprawiedliwiam się trochę, że no to są, to jest wszystko dla mnie nowość, to co teraz jest. Ja się uczę na błędach po prostu. Ja się uczę na błędach i, i pewnie to nie jest ostatni błąd, który popełniam, pewnie jeszcze wiele przede mną. Także taka sytuacja, ale do czego zmierzam? Do tego, że właśnie na Booksy wczoraj znowu odezwała się do mnie inna pani, zarezerwowała sobie termin na piątek. Czekajcie, napiję się łyka kawy, bo po prostu naprawdę źle spałam. Druga, dwadzieścia dwie się obudziłam i nie mogłam zasnąć. Nie wiem dlaczego, nie wiem. Tu mi było za ciepło, tu mi było za zimno, tu Dino zawołał na dwór, tu wiecie, włączyłam sobie w końcu na słuchawkach medytację, mówię, może to sprawi, że szybciej zasnę. I tak się stało, tylko to dopiero tam, nie wiem, po dwóch godzinach. I no, i taka sytuacja. I wiecie co? I na jutro właśnie pani się zapisała poprzez Booksy. U mnie będę mieć klientkę o szesnastej. A dzisiaj w nocy w ogóle też dziewczyna zarezerwowała sobie wizytę na jutro na czternastą trzydzieści. A z kolei rano będę robiła tutaj paznokcie mojej córce i na jutro plan jest taki, że mojej córce w ogóle wczoraj zepsuł się samochód, kiedy wracała z Montusiem od weterynarza. Jakaś tam ikonka od silnika zaczęła jej świecić, tak wiecie, na dwójce przyjechała powolutku do domu. I wizyta kontrolna Montusia jest jutro o ósmej trzydzieści, a to jest niedaleko w sąsiedniej miejscowości tej, w której ja pracuję. Więc umówiłyśmy się z moją córką tak, że zrobimy tak, że przyjedziemy tutaj moim samochodem z Montusiem do weterynarza. Pojedziemy na kontrol na ósmą trzydzieści. Po weterynarzu przyjedziemy tutaj.
Yy, zrobię mojej córce paznokcie, no i wiecie, żeby ona tutaj nie siedziała ze mną cały dzień, to moim autem z Montusiem sobie pojedzie do domu, a ja później wrócę może, no pewnie pociągiem. Także taki jest plan i właśnie, i będę miała rano Kamilkę na paznokciach, potem będzie ta pani na czternastą trzydzieści i kurczę, będę miała tylko, muszę sobie zmienić na Booksy manikir hybrydowy, bo ja tam mam, że godzinę dwadzieścia, a to chyba z podpowiedzi mi się wzięło. Ja sobie muszę większe widełki czasowe ustalić, bo po prostu teraz mam stracha, wiecie, mam po prostu stracha, czy ja się jutro wyrobię w te półtorej godziny, no bo potem na szesnastą znowu przychodzi ta inna pani. Na Booksy zmieniłam sobie też godzinę otwarcia, że tutaj mam na drzwiach, że mam godzinę otwarcia takie, że w poniedziałek od dwunastej do dwudziestej, a od wtorku do piątku mam, że od dziewiątej do siedemnastej, a sobota, niedziela mam wolne. Powiem szczerze, że zgapiłam to trochę z innych salonów, że dziewczyny takie mają godziny otwarcia, więc jak gdyby z góry uznałam, że takie coś się sprawdza. A tymczasem stwierdzam, że chyba jednak niekoniecznie, no bo dużo kobiet pracuje po prostu w takich godzinach od dziewiątej do siedemnastej, nie? Dużo kobiet też pracuje w, tak, w takim trybie, po prostu ma taki tryb pracy, że w tygodniu pracuje, weekendy ma wolne, więc może ja nie powinnam zakładać, że sobota wolne. Ja zresztą też nie zrozumcie mnie tak, że ledwie tutaj ruszam sobie z działalnością, nie? I już sobie robię, że weekendy paniusia będzie miała wolne. To nie tak. Sobotę ja sobie zostawiłam właśnie na jakieś takie awaryjne sytuacje, że jeżeli komuś będzie zależało akurat szybko i, i na już zrobić paznokcie, to sobie dam na sobotę, jeżeli będzie tej osobie taki termin pasować. Albo jeżeli komuś ktoś będzie chciał poprawkę, prawda, paznokci, coś tam odpadnie czy coś, a ja nie będę miała czasu w tygodniu, to koniecznie będę musiała dla takiej klientki mieć czas, żeby to naprawić w razie W, odpukać. Miejmy nadzieję, że nie będzie takiej sytuacji. Ale właśnie tą sobotę sobie chcę mieć na takie, wiecie, awaryjne sytuacje, na takie inne sytuacje. Ale jednak na Booksy sobie zmienię, że jeżeli ktoś po prostu będzie chciał przyjść do mnie na paznokcie na sobotę, to żeby miał możliwość zarezerwowania sobie właśnie tego terminu. Wiecie, teraz na początku, kiedy ja sobie dopiero buduję moją bazę klientek, to ja będę jak najbardziej skłonna przyjeżdżać do pracy nawet w niedzielę, jeżeli ktoś mnie o to poprosi i jakiejś osobie będzie taki termin pasować, to pewnie, że przyjadę, co, co miałabym nie przyjechać. Czekajcie, to moja fryzura jakaś taka jest, może ja sobie całkiem rozpuszczę te włosy. Yy, także taka sytuacja i no właśnie tak jak mówię, dzięki temu Booksy, dzięki waszym radom mam na jutro dwie umówione klientki właśnie z tego.
Także fajnie. Powiem Wam jeszcze o Montusiu. Mówiłam Wam, że moja córka była z Montim u weterynarza. Monty dostał leki, dostał do domu leki, dostał zastrzyki, dostał, yy, miał zrobione U S G brzuszka. Za to wszystko moja córka zapłaciła trzysta złotych, nie? No i yy, kończy się tydzień, pięć dni, a Montuś nadal ma biegunkę, nadal mu to nie przechodzi. I wiecie co, i stwierdziłyśmy, że pojedziemy do innego weterynarza zaczerpnąć, po prostu poprosić o radę, no, na dalsze leczenie. I moja córka pojechała do weterynarza, którego tutaj u nas w okolicy wszyscy bardzo polecają. Jeżeli ktoś na moim Facebooku zada pytanie o weterynarza, to wszyscy polecają tego weterynarza właśnie tutaj w sąsiedniej miejscowości. I moja córka pierwszy raz pojechała z Montusiem wczoraj tam na wizytę. I od razu na początku jej się to spodobało. Też nie widziałam jeszcze czegoś takiego, że jest kolejka, bo u nas tam, wiecie, gdzie jeździliśmy z Montusiem, to ogólnie jest Armagedon na poczekalni, wypada pan weterynarz i mówi, ty z czym przyjechałeś, ty z czym przyjechałeś, ty z czym przyjechałeś. I wiecie, to jest takie niekomfortowe przy innych ludziach, dla mnie przynajmniej, może ja jestem jakaś dziwna, ale dla mnie jest niekomfortowo tak przy wszystkich mówić, że a, mój, na przykład co mój pies ma biegunkę, czy wymiotuje, czy coś. To są takie nasze sprawy. Wolę o takich rzeczach mówić w gabinecie. I, we, i nasz, nasz do tamtej pory weterynarz po prostu robił tak, że wiecie co, i to było wkurzające, bo nie było wchodzenia według kolejki, prawda, że na zasadzie kto jest, wiecie, no na zasadzie kolejki. <laughs> Tylko właśnie było, że weterynarz wypadał co jakiś czas na tą poczekalnię, dopytywał przy wszystkich, kto z czym przyjechał i o, jak tutaj mam mało roboty, to biorę tego najpierw. Jak ta osoba chociaż przy tyle, co wyjechała na przykład, a ja już siedzę półtorej godziny i czekam, ale weterynarz stwierdzi, że ta osoba szybciej się załatwi i kolejka jemu szybciej pójdzie, to bierze tą osobę. Wiecie co, to było takie wkurzające. To nie, nie podobało mi się to. No ale zmieniłyśmy weterynarza i prawdopodobnie już zostaniemy przy tym. Kamilka mówi, że kiedy przyszła ich kolej, to pan weterynarz za każdym razem wychodził z gabinetu i zapraszał kolejnego pieska, kolejnego zwierzaka, wołając go, prosząc go po imieniu. No i wyszedł i mówi, że teraz Monty proszę. No i Kamila weszła z Montym na, właśnie tam do tego pana weterynarza, też świetnie wyposażony gabinet, bo też, też miałyśmy fajnego weterynarza, do którego czasem jeździłyśmy, ale jeśli trzeba było jakieś badania zrobić czy, czy coś, no to trzeba było jechać gdzieś indziej, bo tamten pan weterynarz no nie miał takich możliwości. Nie miał takiego sprzętu, żeby wykonać takie badania. I wiecie co? I, no, i właśnie ten wczorajszy pan weterynarz y, też tam ma te wszystkie urządzenia, te wszystkie sprzęty. I również, i słuchajcie, teraz wykonał Montusiowi U S G brzuszka.
Podważył diagnozę tamtego weterynarza, bo tamten powiedział, że Monty ma zapalenie jelit, że od złego jedzenia, a tutaj ten wykluczył zapalenie jelit, bo mówi, że przy zapaleniu jelit byłyby też zaropiałe oczka, coś tam spojówki, że byłoby to widoczne, a Monty ma totalnie czyściutkie oczka. I słuchajcie, zrobił mu to U S G, no przeprowadził badanie, wyoglądał go, tam też mu dał zastrzyki, też mu dał leki do domu i dał jeszcze pół kilograma jakiejś karmy gastrycznej i tylko tą karmę Monty ma jeść teraz, no na ile tam wystarczy tej karmy, bo chyba sto pięćdziesiąt gram dziennie ma dostawać. I słuchajcie, i wiecie ile zapłaciła za wizytę? U tamtego zapłaciła trzysta złotych, a tutaj ten wykonał właściwie to samo co tamten, tylko jeszcze cała obsługa w ogóle była w milszej atmosferze i jeszcze dał Kamilce karmę w tej kwocie i zapłaciła za wizytę, słuchajcie, osiemdziesiąt pięć złotych. I to już było razem z tym badaniem U S G, nie? Moja córka mówi, mamo, myślałam, że się przesłyszałam, ale mówi, wstydziłam się tak zapytać, czy na pewno tyle. To mówi, no położyłam sto złotych i pan mi wydał jeszcze resztę z tego, nie? Także zobaczcie, jak to, jak to, jak to jest, nie? No i właśnie jutro jedziemy do kontroli. Monty dostał w ogóle taką tabletkę brązową, dużą brązową. Ona wyglądała trochę jak smaczek. I weterynarz mówi tak, że mówi, powinien piesek bez problemu tę tabletkę zjeść, bo psy lubią te tabletki. Właśnie, że to działa trochę na zasadzie jak smaczek. Mówi, jeszcze się nie spotkałem, żeby pies nie chciał tej tabletki zjeść. No i oczywiście Monty jest ewenement, bo on tego nie chciał zjeść. I coś tam Kamila mu to kroiła w masełku, coś tam kombinowała, żeby w końcu mu podać tę tabletkę. No, ale powiem Wam, że no, myślę, że już teraz będzie okej, że wierzę w to, że ten lekarz trafił z diagnozą. Yy, też, yy, też dostałyśmy trochę po uszach, no bo jednak yy, i tutaj, i tutaj weterynarz powiedział, że złe karmienie, no słuchajcie, tak dbam o psy i po prostu nieba bym im przychyliła, gdybym mogła, a że, no, że to jest od karmienia, od, od złego, że źle były psy, pies był karmiony, no bo z Dinem jest wszystko okej. I wiecie co, i to nie chodzi o to, nie chcę tutaj powiedzieć, nie myślcie sobie, że ja psu jakiś tam syf, znaczy syf, no nie chcę powiedzieć, że syf, ale że jakieś tam zlewki z obiadu czy coś, że Monty dostaje, nie. Tylko ja myślę, że przeholowałam z tymi smaczkami. Ja kupowałam bardzo duże ilości smaczków i na przykład kiedy zamówiłam raz z Uniszek, bo Dios bardzo zachęcali właśnie, żeby wspierać Uniszki, żeby kupować u Uniszek, że oni mają dobrą karmę, dobre te wyroby. Zamówiłam kiedyś, zrobiłam zamówienie w tych Uniszkach I przyszły tam niby jakieś przysmaki, jakieś tam ucha, coś tam. Um, strasznie intensywny, taki mięsny zapach był. I słuchajcie, Monty tego nie chciał. Natomiast kiedy kupowałam na Allegro te smaczki, one faktycznie były, znaczy cenowo to może były zbliżone, ale one były, widać było, że po prostu one taką bardzo dużą obróbkę przeszły, nie? I, i wydaje mi się, że ja tymi smaczkami Montusiowi tam zrobiłam rewolucję w brzuszku. Tak myślę, bo tak jak mówię, tak jak ten poprzedni weterynarz powiedział, że ludzkie jedzenie Monty dostaje, nie dostaje ludzkiego jedzenia. Akurat tego nie jest u nas nauczony. U nas nie ma tak, że wiecie, że my coś jemy i Monty stoi i czeka, żeby mu coś dać i my mu dajemy. U nas tego nie ma. Jedynie jak czasem coś nam na przykład z kanapki spadnie, no to wtedy jak tam sobie coś znajdzie, no to ten. Ale to wiecie, to bardzo, bardzo rzadkie sytuacje takie są, także... I też moja mama parę razy się zdarzyło, że coś tam wymskło jej się, że właśnie o jak Monty lubi chleb z masełkiem, nie, z tym osiemdziesiąt dwa procent, z tym prawdziwym masłem. Ale to też mojej mamie powiedziałam, że psy nie mogą jeść chleba i że proszę, żeby nie dawała mu takiego chleba. I no ale nie, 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 jestem przekonana, że właśnie, że to od tych smaczków po prostu przedobrzyłam. Także tak. Pisałyśmy sobie w komentarzach z niektórymi osobami, że tam dopytywałyście mnie o ten mój drugi kanał na YouTubie, który będzie kanałem kryminalnym. Nie wiem, czy będzie, bo to wiecie co, bo tak sobie próbuję, to jest na zasadzie próbowania. Mówię, że może ja wam o tym za wcześnie powiedziałam i nie wiem, po prostu sobie próbuję. Lubię próbować nowych rzeczy, tak mam, lubię się uczyć nowych rzeczy. Jakoś mnie to kręci, jak coś tam nowego sobie, prawda, zajawkę mam na coś nowego, lubię tak. I teraz mam właśnie to, że ja ogólnie lubię słuchać podcastów kryminalnych, to ja to mam od dawna. Ale właśnie to, że sama w tym kierunku coś tam próbuję sobie robić, no to mam to od niedawna i dopiero zaczynam. Kilka osób mi tam pisało, że już przesłuchało sobie ten mój, ten mój no podcast, to na podcast to chyba w ogóle za krótkie jest, bo filmik ma około osiemnaście minut. I po prostu, no przynajmniej mnie nie hejtujecie, przynajmniej mnie nie hejtujecie, ja wiem, że to nie wyszło dobrze i ten, ale mówię, ja się dopiero tego uczę. Także tak, też tam jedna osoba mi pisała, że może powinnam tutaj na ten kanał wrzucać te filmiki, ale też jeszcze nad tym zastanawiam, bo tutaj ja mam zgromadzone osoby was, yy, jesteście osobami, których głównie interesuje chyba taka tematyka właśnie kosmetyczna, co nie? Bardziej w tym kierunku. A jak ja tutaj teraz zaczęłabym wrzucać yy, kryminalne treści, to obawiam się, że mogłybyście się wkurzyć. Mogłoby się dużo osób yy, o to wkurzyć.
I nie wiem, no na razie wiecie co, poświęciłam czas, założyłam ten drugi kanał, niech to sobie będzie. A jeżeli faktycznie będę widziała jakieś tam głosy w komentarzach, żeby wrzucać też tutaj, no to wrzucę, no pewnie, skoro i tak wiecie, już to będę miała zrobione, czemu bym miała nie wrzucić. Ale tak jak mówię, nie chcę wkurzać tych osób, które przyszły tutaj, są ze mną na kanale ze względu na treści inne, na właśnie na treści kosmetyczne, na treści, że tak sobie gadamy, że wiecie. Dobrze, kochani, idę rozpakować autoklaw. Pięknie sobie tutaj wysprzątam i pozamiatam i umyję podłogę też, bo tak widzę, że już, już by się przydało. Uzbierało mi się trochę tektur i też te tektury muszę powynosić. I tak jak mówię, pięknie sobie posprzątam i nie wiem, czy nie będę musiała wcześniej dzisiaj jechać do domu, bo wstępnie z jednym panem mechanikiem jestem umówiona, ale to jeszcze o piętnastej on ma potwierdzić, czy o szesnastej przyjedzie. Ale to jeszcze nie wiem też, jak sobie to zorganizuję. Wiecie, może po prostu zadzwonię i tam Kamili dam wytyczne, co tam, jak tam ma być. Zobaczymy. Dobrze, kochani, będę się do Was odzywać później. A ja właśnie czyszczę autoklaw, to znaczy czyszczę, za dużo powiedziane. Spuszczam wodę czystą z tego zbiorniczka, bo raz na dwa tygodnie właśnie muszę to robić. Tutaj takim wężykiem właśnie do miski mi ta woda schodzi. O, już końcówka. Zrobiłam sobie też kawę i wiecie co? I wypiję kawę i będę się zbierać do domu. A ja już jestem w domu. Tutaj Montusia chorowitka widzicie i Dino. Ja już jestem w domu, przyjechałam do domu trochę wcześniej, dlatego że byłam umówiona z mechanikiem. Z mechanikiem, który przyjechał do samochodu mojej córki. I słuchajcie, okazało się, że już jest auto naprawione. Okazało się, że ta ikonka od silnika, która zaświeciła, to jakiś tam kabelek, no ja wam tego oczywiście nie powiem, nie? Dokładnie, <laughs> bo się na tym nie znam, nie umiem powtórzyć, ale taki kabelek pod maską po prostu spadł tam z czegoś i, no i naprawili to panowie na poczekaniu, bo dwóch panów przyjechało, także już samochód mojej córki jest na chodzie. I tym sposobem na jutro plany nam się chyba nieco zmieniają, bo pojedziemy swoimi samochodami osobno i po prostu, żebym ja później miała jak wrócić z Myszkowa do domu. Także tak, kochani, zrobiłam sobie jeszcze kawę teraz, bo mm, tam w pracy tej ostatniej kawy w końcu nie dopiłam, bo już się spieszyłam. Yy, I przyjechałam do domu, moja córka zrobiła takie placki, jak się to nazywa? Placuszki amerykańskie, o. I z nutellą, tak tej nutelli sobie dawkowałam po troszeczku. Pyszne placki, takie malutkie placusie, nawet nie zdążyłam się jej zapytać, jak ona zrobiła te placki. Bardzo smaczne, także takie sobie placuszki zjadłam i teraz zapijam to kawą. Dobrze, kochani, będę się już z Wami dzisiaj żegnać. Dziękuję, że ze mną jesteście, że przychodzicie na mój kanał. Pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia w następnym filmiku. Buziaczki, pa pa.